Czy wiesz, że coś tak prostego jak gotowanie jajek może przerodzić się w prawdziwą katastrofę, jeśli zostanie zrobione źle? Brzmi to łatwo, ale wiele osób popełnia typowe błędy, które mogą zrujnować smak, konsystencję, a nawet wartość odżywczą jaj. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się dziewięciu najczęstszym błędom w gotowaniu jajek, które prawdopodobnie już popełniłeś i uwierz mi, ostatni błąd może mieć bezpośredni wpływ na twoje zdrowie. Zostań do końca, bo oprócz zidentyfikowania tych błędów pokażę ci, jak je w praktyczny sposób poprawić. Zadbajmy wspólnie o to, aby twoje jajka były idealne i jeszcze zdrowsze. Błąd. Gotowanie jajek prosto z lodówki. Wiele osób wyjmuje jajka z lodówki i umieszcza je bezpośrednio na gorącej patelni. Dzięki temu skórka łatwiej pęka, a gotowanie staje się nierówne. Wskazówka. Przed gotowaniem jajka należy pozostawić na kilka minut w temperaturze pokojowej. Błąd dwa. Nieużywanie wystarczającej ilości wody podczas gotowania. Jeśli tylko częściowo przykryjesz jajka wodą, wierzch nie będzie się równomiernie gotował. Upewnij się, że na patelni jest wystarczająco dużo wody, aby całkowicie zanurzyć jajka. Błąd trzy. Brak kontroli czasu gotowania. Każdy rodzaj jajka ma określony czas. cztery minuty dla miękkiego żółtka, osiem minut dla kremowego żółtka i dziesięć dwanaście minut dla twardego żółtka. Użyj timera, aby zapobiec ich surowemu lub rozgotowanemu. Błąd cztery. Używanie zbyt wysokiej temperatury. Gotowanie jajek na dużym ogniu może powodować niespójność konsystencji i zwiększać ryzyko pękania skorupy. Wysoka temperatura powoduje szybkie wrzenie wody, powodując nadmierne ruchy na patelni i ubijanie jajek o siebie. Idealnym rozwiązaniem jest gotowanie na średnim lub małym ogniu, zapewniając delikatne i kontrolowane gotowanie. Błąd pięć. Nieschładzanie jajek po ugotowaniu. Wiele osób po ugotowaniu jajek pomija etap ich natychmiastowego schładzania. Może to spowodować pozostałości gotowania, które wpływają na teksturę i utrudniają usunięcie skórki. Aby uniknąć tego problemu, natychmiast po zdjęciu z patelni zanurz jajka w misce z lodowatą wodą. Zatrzymuje to gotowanie, zachowuje idealną konsystencję i ułatwia proces obierania. Błąd sześć. Źle posolić wodę. Solenie wody podczas gotowania jajek może wydawać się prostym szczegółem, ale wiele osób popełnia na tym etapie błędy. Dodanie zbyt dużej lub zbyt małej ilości soli może wpłynąć na smak, a nawet na smak jajek.
Wskazówka jest taka, aby używać umiarkowanej ilości soli, wystarczającej do nadania wodzie lekkiego przyprawienia, bez przesady. Pomaga to uwydatnić naturalny smak jajek, nie pogarszając przy tym efektu końcowego. Błąd siedem. Wbijanie jajek bezpośrednio na patelnię. Podczas przygotowywania jajek sadzonych lub jajecznicy wbicie jajka bezpośrednio na patelnię może spowodować powstanie niepożądanych skórek w jedzeniu. Jajka należy wcześniej rozbić do pojemnika i dopiero potem przenieść je na patelnię. Błąd osiem. Nie używasz odpowiedniego garnka lub patelni. Patelnie złej jakości lub patelnie bez powłoki zapobiegającej przywieraniu mogą powodować przywieranie jajek i trudności w ich obsłudze. Zainwestuj w dobrej jakości przybory kuchenne. Błąd dziewięć. Rozgotowanie jajek. Jednym z najczęstszych błędów podczas gotowania jajek jest zbyt długie pozostawianie ich na patelni. Kiedy jaja są rozgotowane, żółtko ma tendencję do kruchej konsystencji i może nabrać zielonkawego koloru w wyniku reakcji chemicznej pomiędzy siarką zawartą w białku i żelazem w żółtku. Dodatkowo smak może stać się mniej przyjemny. Aby uniknąć tego problemu, należy ściśle kontrolować czas gotowania. Na przykład jajka z płynnymi żółtkami gotuj przez około cztery minuty, w przypadku twardszych żółtek osiem minut, a w przypadku całkowicie ugotowanych jaj od dziesięciu do dwunastu minut. Dostosowanie czasu do pożądanego stopnia wysmażenia gwarantuje doskonałe i smaczne jajka. Uwagi! Końcowe. Unikając tych typowych błędów, możesz mieć pewność, że twoje jajka będą zawsze ugotowane do perfekcji, zachowując smak, konsystencję i wartości odżywcze. Pamiętaj, że niewielkie zmiany w sposobie gotowania mogą mieć duży wpływ na końcowy wynik. Stosuj te wskazówki w swoim codziennym życiu i zauważ poprawę w swoich przygotowaniach. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Jeśli te wskazówki były dla Ciebie przydatne, nie zapomnij o polubieniu, subskrybowaniu kanału i aktywowaniu dzwonka, aby otrzymywać więcej tego typu treści. Podziel się swoimi doświadczeniami lub innymi wskazówkami dotyczącymi przygotowywania jajek w komentarzach. Wymieniajmy się pomysłami i wspólnie rozwijajmy się w tej podróży w kierunku bardziej praktycznej i zdrowej diety. Do następnego filmu.